Halo, halo, dzień dobry, witam Cię serdecznie na dzisiejszym krótkim treningu rozruchu. Ja nazywam się Jacek Mądrzejewski, jestem tu po to, żeby Cię obudzić, pobudzić, dobudzić, wybudzić i rozbudzić i ruszyć do tego ruchu. dziesięć minut codziennie, od czwartej trzydzieści na moim kanale czeka na Ciebie tutaj taki trening. A dzisiaj będzie stretching. Zapraszam serdecznie, prawa ręka przed siebie, do środka i dziesięć minut rozciągania, więc będzie spokojnie, będzie powoli, ale będzie dokładnie. Trzymaj za triceps, dociśnij do klatki piersiowej ramię. Pięknie, druga strona. Oczywiście to będzie przyspieszona wersja tych ćwiczeń, więc porozciągamy każdą partię troszeczkę krócej, ale chciałbym przejść przez całe ciało od góry do dołu i trzymamy jeszcze chwilkę. trzy, dwa, jeden. Pięknie. Ok, prawa ręka przed siebie, w ten sposób kciuk przylega do całej dłoni, napięte pośladki, napięty brzusio i trzymasz w ten sposób. Tutaj już nie pogłębiaj, jak złapiesz jeden moment, w którym czujesz, że jest rozciąganie takie na siedemdziesiąt do osiemdziesiąt procent, to po prostu trzymaj. Już nie rób takich, wiesz, ruchów pogłębiających. I druga ręka to samo. Nie przeprostowuj tutaj ręki w stawie łokciowym, tylko lekko ugięta ta ręka, żeby nie było o takiej pozycji, nie? Bo to jest niebezpieczne. I okej, dobra, cofnij brodę, tak? Czyli nie miej tutaj do przodu, tylko cofnij ją dokładnie. Złap ręką za głowę i przeciągnij w prawą stronę. I przytrzymaj chwilkę. Super. trzy, dwa, jeden i okej. To samo druga strona, czyli prawą ręką cofam brodę, a lewa ręka przeciągnie głowę, zrotuję ją do boku i trzymam to samo. Poczujesz rozciąganie w prawej części szyi. Super. trzy, dwa, jeden i okej. Dobra. Kilka ruchów bioderkami. To jest taki rozruch, w którym też troszeczkę zrobimy otwieranie, jakieś trzy cztery ćwiczonka będą otwierające, żeby nie było to tylko rozciąganie statyczne, tylko troszkę też takie w cudzysłowie bardziej dynamiczne. W drugą stronę krążymy bioderkami. Hop, hop, super. Jeszcze chwilka i świetnie. Wyciągnij prawą rękę mocno do zewnątrz, lewą wyciągnij mocno do zewnątrz, tak? I zrób pięć takich zamknięć, bym powiedział, ale tak naprawdę, kiedy lewą ręką pracuję teraz tutaj, to czuję, jak lewa część tułowia się pięknie rozciąga. I super, i druga strona. Tutaj też byśmy normalnie zrobili tego więcej, ale my mamy super dziesięciominutowe treningi codziennie. Chodzi o regularność, regularność ważniejsza niż intensywność, więc dlatego dziesięć minut codziennie. Stań bokiem do ściany, do mebla, do może drzwi. Przyłóż rękę w ten sposób do dołu, o tutaj, tak, i w ten sposób przytrzymaj.
Dokładnie tak. Bądź wyprostowana. Jak przyłożyłaś prawą rękę, to zrotuj się lekko w lewo. Jak przyłożyłaś, przyłożyłaś lewo, lewą rękę, to zrotuj się w prawo. Powinnaś poczuć takie tutaj, taki prąd przechodzący przez całe ramię. Tak, dokładnie tak. Jeżeli, a jeżeli siedzisz dużo przed komputerem, myszka, klawiatura, dużo jeździsz za kierownicą samochodu, no to na pewno to ćwiczenie jest przydatne. I druga strona, to samo. Palce skierowane są do podłogi. Palce skierowane do podłogi, cała dłoń przyklejona do ściany. Tak jest. I trzymasz w ten sposób. Przyjemne tutaj takie rozciąganie czuć w całym ramieniu. Pięknie, jeszcze chwilka. I super. Ok, przechodzimy do klęku podpartego. W klęku podpartym obracasz dłonie tak, żeby palce skierowane były do kolan i przenosisz ciężar ciała do tyłu. Czujesz, jak rozciąga się okolica przedramion, nadgarstków, trochę palce u dłoni. Przytrzymaj, przytrzymaj, przytrzymaj. Super. Trzy, dwa, jeden i świetnie. Obracamy delikatnie, powoli. I teraz tak. Lewa dłoń mocno wbita w podłogę, bark do góry, podwinięta miednica, prawa ręka do przodu, lewa noga do tyłu. Liczysz do trzech. Raz, dwa, trzy. Odkładasz. I znowu. Let's go. Pięć razy. Raz, dwa, trzy. Odkładasz. Wciągaj pępek do pleców. Postaraj się podwijać miednicę. Raz, dwa, trzy. I lewą rękę wypychaj bark do góry. Raz, dwa, trzy. Noga tak jakbyś chciała ją dać najdalej za siebie, a ręka wyciągnąć przed siebie mocno. Raz, dwa, trzy. I luz. I teraz prawa ręka mocno wbita w podłogę, bark do góry. Podwijam miednicę, pępek do pleców i jadę druga strona. Raz, dwa, trzy. Odkładam. I znowu podwijam. Raz, dwa, trzy. Odkładam. I znowu hop. Raz, dwa, trzy. I jeszcze dwa razy. Raz, dwa, trzy. Świetnie, z uśmiechem, z radością i z energią robicie coś pięknego w tym momencie dla siebie. Super. Teraz przejdź na lewe kolano, prawa noga z przodu, stopa z tyłu może leżeć albo trzymać może się w ten sposób, w zależności od tego, czy łapie Cię skurcz w stopę. I sześć razy otwierasz się do zewnątrz. Masz prawą nogę z przodu, to lewa ręka się otwiera. Hop. I do zewnątrz. Dwa. Prawa noga z przodu, lewa ręka się otwiera, pilnuje prawej nogi, żeby nie chodziła do środka. Ostatni raz jeszcze. I pięknie, ja się obrócę, ty nie musisz, ty zmień po prostu nogę. U mnie prawa nóżka teraz z tyłu, lewa noga z przodu. Dwie ręce przed sobą i otwieram się do zewnątrz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i ostatni raz. I pięknie, i fantastycznie. Trzeba usiąść na piętach, usiądź na piętach, oprzyj się ręką tutaj dłonią z przodu, tak? I otwórz się sześć razy do góry prawą ręką. Raz, dwa, trzy, cztery, niech wzrok idzie za dłonią. Pięć, pięknie, wydech do zewnątrz. I sześć, na pewno będziecie się czuć fantastycznie po takim rozruchu, po takim treningu. Jak widzicie, każdego dnia inny trening po to, żeby inne bodźce dawać Twojemu ciału. dziesięć minut dziennie, siedemdziesiąt minut w tygodniu i trzysta minut w miesiącu, co daje łącznie pięć godzin dodatkowej aktywności dzięki tym dziesięciu minutom dziennie. Super! A oprócz tego jeszcze przecież często zdarza się, że ćwiczycie standardowe dwa trzy treningi dłuższe, siłowe w tygodniu. Ok, lewa noga wyprostowana, prawą nóżkę przyciągasz tutaj do brzucha i przytrzymujesz trzy sekundy. Raz, dwa, trzy. Odkładasz, druga noga teraz wyprostowana, druga nóżka przyciągam ją do yy, klatki piersiowej, w stronę barku, delikatnie do zewnątrz. Policzyłem do trzech, odkładam i jeszcze raz. I to samo. Kolano kieruj w stronę barku, delikatnie do zewnątrz. Super. I ostatni raz, druga nóżka. I świetnie. Dobra. Przełóż prawą nogę na lewą i wypchnij nogę tutaj do przodu, za udo. Plecki leżą prosto, już nie pogłębiaj. Jak czujesz, że pośladek się rozciąga, to już dalej nie pogłębiaj, nie pulsuj, tylko przytrzymaj tak około dziesięciu sekund. I świetnie. Druga strona, druga nóżka. Tak jest. Tutaj mamy stretching, więc trener nie będzie krzyczał, nie będzie nie wiadomo jak motywował, tylko koncentracja, odpowiednie ruchy, bezpieczeństwo. To jest podstawa. I super. Dwie nóżki zgięte, prawa noga do góry i prawa noga tylko pracuje sobie góra-dół. Stópka pracuje góra-dół, możesz głowę położyć, możesz sobie tutaj jeszcze zrobić krótkie takie spięcie do góry. Super. Trzy, dwa, jeden i świetnie. Druga strona to samo. Hop, hop, hop. Cała tylna taśma. Podziękuję Ci za to w nodze. Dokładnie tak. Trzy, dwa, jeden i świetnie. Super. Ok, rączki do zewnątrz. Daj ręce do zewnątrz, złącz stopy podeszwami, kolanka złącz i kolana prowadzisz do lewej strony, nie odrywaj łopatek od podłogi. I teraz kolana prowadzisz do prawej strony. Super. Po trzy razy na stronę. Mamy już po razie. I teraz znowu w lewo.
Pięknie. Muzyczkę jak zwykle powtarzam, włącz sobie taką, jak Ty lubisz. Ja chciałbym, żeby mnie to było bardzo dobrze słychać, bo nie chcę, żeby to były kolejne treningi na YouTubie, w których leci muzyka, po prostu trener ćwiczy, nic nie mówi, nic nie tłumaczy, jak robić, tylko po prostu sobie z nim ćwiczysz. Nie, ja bym chciał, żebyś robiła to dokładnie. Ok, mamy i teraz uwaga, lewa noga wyprostowana, przyciągasz pod spodem za udo, tak? Druga noga mocno wyprostowana, aktywna. Hop i prostujesz nogę. Raz, dwa, trzy i puszczasz. Raz, dwa, trzy i puszczasz. I ostatni raz. Raz, dwa, trzy i puszczasz. Super. Pamiętajcie o tej drugiej nodze, żeby była aktywna. Ja też czasem potrafię o tym zapomnieć. Mocno wyprostuj drugą nogę. Raz, dwa, trzy. Jedną nogę próbujesz prostować, <clears throat> a druga jest bardzo mocno wyprostowana znowu. Napięte udo. Napnij udo w drugiej nodze. I pięknie. I powoli wstajemy, powoli wstajemy. Ostatnie ćwiczenie rozciągające. Trzeba, możesz podejść do ściany, złapać sobie nóżkę, piętę przyciągnąć do pośladka, kolano do kolana i biodro do przodu. To jest ważne, żebyś nie była tak gdzieś wygięta i żebyś też nie robiła tego ćwiczenia tak, że gdzieś kolanko odstaje od drugiego kolana. Przyklej, napnij pośladek w tym momencie. Napnij pośladek. Super. Poczujesz wtedy na pewno rozciąganie mocne w udzie. Ok, i druga strona. Oczywiście, jeżeli nie masz problemu z równowagą, to nie musisz trzymać się ściany. Kolano do kolana, biodro do przodu i co najważniejsze, napinasz pośladek. Wtedy mocno poczujesz napięcie w mięśniu czworogłowym. Trzy, dwa, jeden i stop. Pięknie. I na zakończenie, uwaga, żeby tradycji stało się zadość. dziesięć sekund. Jedziemy. Szybki bieg w miejscu. Hop, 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 hop. I jeszcze chwilę. Dawaj, dawaj, jeszcze szybciej. Cztery, trzy, dwa, jeden. I stop. Uśmiech, radość i energia. Daj znać, jaki wynik w tym tygodniu u Ciebie, ile już tych rozruchów zrobiłaś. A do tego napisz coś, za co na przykład jesteś wdzięczna, jeżeli chodzi o te rozruchy najbardziej. Co przemawia w tych rozruchach do Ciebie najbardziej? Będę bardzo wdzięczny za taki komentarz. Dzięki wielkie, do zobaczenia. Widzimy się już jutro, bądź również jutro. Pamiętaj, codziennie. Do zobaczenia. Pa!